Yo, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu. O tak, a dzisiaj jest drugim odcineczku z Rivals, znowu z...
Siema z Antkiem.
Tak, znowu z Antkiem. Więc co, łapeczkę w górę, sub z dzwonkiem i my znów dzisiaj idziemy grać. Yy, tylko ja mam osiemdziesiąt aż kluczy. Więc co, widzu? Yy, ja już yy, kupię snajpereczkę. I ogólnie dzisiaj może być gorsza jakość filmu, bo nagrywam na starym telefonie. Jak widzicie, mamy to. Kupiona przepiękna snajperka. I jeszcze przed tym, jak mam, tak mam, to otwórzmy sobie jedną wesołą skrzynkę. Może akurat dropnie coś do snajperki. Nie, nie do snajperki.
Do flary.
No do flary, ale dobra, weźmy sobie malowanie. Takie. Dalej to sobie weźmy tu. A to sobie zróbmy takie. I to, co pozmieniałem, no to w tym karabinie dodałem serce. Tutaj dodałem takie śnieżki. Tutaj ogólnie jest we wszystkim animacja zabicia. Tutaj macie pokazane. Tak, tutaj mam na przykład takie, tu mam takie, tu mam takie. I ogólnie tam bardzo różne. Ale dobra, pierwszą rundę zagram bez snajperki, a drugą już ze snajperką. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, i wybieranie map. Weźmy sobie tą.
Skrzyżowanie zrób. Jak to było dwadzieścia procent na tą mapę.
Dobra, no to niech tą pierwszą grę zagram tak. Tradycyjnie. Dostał, dostał dosyć dużo. Ale ja dostałem więcej. Musisz mi, Antek, pomóc. Dobra, zdążyłem się...
Leży?
Ale się zdążyłem uleczyć. I leży.
Dobrze.
Dobra, let's go. O, mega dużo teraz dostałem. Teraz? Teraz to mnie musisz full osłaniać.
Ja też dużo dostałem. Dobra, leczy się.
Leży!
Brawo, brawo.
Idę D L.
Brawo, Antek, brawo, brawo, brawo.
Dzięki, dzięki.
Oj, dobra, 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 bo ja...
Dostał. White.
Ojej. Ode mnie zupełnie...
On ma takiego white'a.
Czekaj. Ja się to postaram wykierować. Ło!
Dawaj.
Wiesz, że ja mam mniejsze i mniejszego się nie da mieć. No właśnie, no. On miał zbyt dużo H P jeszcze.
O, o ty mały.
Dostał czterdzieści z noża, a ja dostałem headshota z czegoś. A też z noża dostałem headshota. To obojga się zabiliśmy z noża. Znaczy no, ja go nie zabiłem, on mnie zabił. Brawo, brawo, Antek! Medkit, obróć się, brawo! Nie, Antek, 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 Antek! Brawo.
Jest! Leży, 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 leży. Spoko.
Nie no, no wiesz, no to jakby...
Też miałem stresa.
Leci od boku chyba.
pięćdziesiąt dostał, ale zginąłem.
Nie no dobra, ej, jak on sprayuje!
No bo razem mają auto aimy. No, padowcy. Kurde.
Ej, dobra, no tego się nie da zrobić, oni tak sprayują.
Już, już sześćdziesiąt dostał, sześćdziesiąt.
I dobra, moi widzowie to widzieli. Oni...
sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt dostał.
dwadzieścia. Leży. Ma, ma dosłownie ma jeden H P on.
Leży, leży.
Mówię. Mówię, że ma jeden H P.
sześćdziesiąt. dziesięć.
dziewięćdziesiąt ode mnie dostał, dziewięćdziesiąt. dziesięć.
jedenaście. Nie znoszę, na daleko się bij.
Ty zginąłeś?
Tak.
Aha, no to by mi było powiedzieć chociaż, Antek, bo ja full nie wiedziałem.
No to, to piszę ci to, że ja zginąłem.
No ale ja się nie skupiam nad tym, co ja co piszę. Minus pięć.
Pięć.
Minus kolejne pięć. Nieźle jest.
Minus, minus sześćdziesiąt. Pomóż! Zginąłem. Nie pomaga.
Ej, no dobra, i to były takie boty. Tylko że oni nas dwie rundy full zesprajowali.
No.
Jakby no moi widzowie to widzieli. Okej, dobra, jaka mapa będzie? Skrzyżowanie dróg, skrzyżowanie dróg, dróg.
No, skrzyżowanie dróg.
Skrzyżowanie. No to znów muszę grać tym moim podstawowym. Bo ja no to tutaj to ja nic nie zdziałam tą snajperką. Dostali obojga minus dwadzieścia.
Leży. Headshot.
Kurczę, minus pięćdziesiąt dostał, ale kto mu dał to drugie pięćdziesiąt? Właśnie nikt. Mi minus czterdzieści chłopczyk dostał.
To pomóż!
No czekaj, bo ja się leczę.
Zginąłem.
Ej, dobra, jak, jak on gra R... To jest taktyka R P G i snajperka.
No, to ja biorę spamerkę.
Nie, bierz R P G, bierz R P G.
sześćdziesiąt, sto czterdzieści.
Minus siedemdziesiąt. Jeszcze jedna runda i bierzemy R P G.
No.
Bo jest to full bez sensu tak na nich grać. Nie, idź stąd, idź stąd. A, dobra, min-, minus dziesięć chyba chłopczyk dostał.
No nie, co ja mam zrobić, jak on gra R P G?
Dobra, R P G, R P G, Antek, R P G. Headshot snajpa w locie! Ten, co gra R P G-iem, to oczywiście nie gra na telefonie. Ale ten, co gra, ten, co gra snajperką, to już musi grać na telefonie. Nie chcesz się uleczyć?
Nie gra, on gra na komputerze.
O.
Leży.
Nie, ten to jest ten z telefonu chyba, czy nie?
No nie, ko-, ty, padowiec i komputer.
Minus sześćdziesiąt. Minus sześćdziesiąt obaj.
Leży.
Ma zero. Jeden strzał z R P G-a! Czemu ty go z R P G-a nie strzelałeś?
Dobra. No, musimy się przeładować.
No dobra, no Antek. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, gramy, gramy, gramy. Jest. W końcu, dawaj snajperkę.
No.
Ja mam taką, widzowie, patrzcie.
No on ma taką.
Taką o ładną.
Nie dostał z tej snajperki. Znowu nie dostał.
Zginąłem.
Jak już? Aha, bo ja nie miałem kolcy. No super.
No bo on, oni grają na telefonie. Mi dał. sto pięćdziesiąt. Nie.
Minus czterdzieści white. O, minus dwadzieścia, minus dwadzieścia.
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt dostał, pięćdziesiąt.
A który dostał? O kur...
Ten dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Ale bez sensu.
Leży. Dawaj. Jak w Fortnite.
No to nie jest moja ulubiona snajperka.
To jest pro...
sto pięćdziesiąt!
To jest pro... No, mówiłem, jak w Fortnite, to jest proste. Mówię, że snajperka jest do... mega dobra.
Jest dobra, ale ja wolę chyba pompę. No wyceluj mi tą snajperką! Ej, dobra, ja nie mogłem w ogóle snajperką strzelić.
Leży? Ole murzyn dał. Wiesz, ile się, wiesz, ile już H P się uleczyłem z tego, z apteczki?
Dostał... Ile?
trzynaście tysięcy.
A ile leczy snajper? Ile leczy apteczka? Da się to gdzieś zobaczyć?
No sto.
pięćdziesiąt! O, ja mam, ja mam ich dwóch na sobie.
Robię mu tyły. Leży. Leży.
Dobra. Snajperka jest... Faktycznie, snajperka jest mega, mega fajna do grania.
No.
To przyjemna, wystarczy sobie celować. Aha!
Leży?
Bo to nie ty byłeś tam u góry, ja myślałem, że to ty jesteś u góry. Ta mapa ma strasznie dużo takich rzeczy jedno na drugiej, dlatego za nią nie przepadam. Obok ciebie jest.
Ja tą mapę bardzo lubię. Leży.
No bo ona ogólnie jest spoczko. Wow!
Minus. Leży.
Dobrze.
Minus pięćdziesiąt. sto sześćdziesiąt.
Dobrze.
Let's go. Dobra. O, czekaj, nie, nie odpalaj gierki, bo to będzie, bo to jest ostatnia była gra w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że już zostawiliście łapeczkę w górę i suba z dzwonem, jak chcecie zobaczyć więcej gier w naszych wykonaniach. I to nie tylko z pompy i z mojego Uzi, tylko właśnie ze snajperek, kolców czy nożów w innym wykonaniu u mnie i u Antku.
Tak, tak.
Więc co? Narka!
Pa.